Zdarza się, że z głośnika naszego starego, ale ulubionego radioodbiornika zamiast przyjemnych dźwięków wydobywają się nieprzyjemne zakłócenia i szumy. Po kilkudziesięciu latach z pewnością mamy do czynienia z upływnością kondensatorów elektrolitycznych wskutek ich starzenia się. Ciekawe, ile oryginalnych uda się zachować, a ile trzeba będzie wymienić. Oto jedna z metod weryfikacji kondensatorów pod kątem upływności. Polega na przyłożeniu sprawnego kondensatora do zacisków kondensatora badanego i obserwacji efektów. Zakłócenia nie ustały, a więc badane kondensatory okazały się sprawne. Należy szukać dalej. Zakłócenia są słyszalne nawet po całkowitym wyciszeniu radioodbiornika. Nie jest to więc kwestia potencjometru regulatora głośności. Uszkodzenia należy szukać na płytce wzmacniacza małej częstotliwości. Wygląda na to, że trafiliśmy na źródło zakłóceń. Przystępujemy do naprawy.
Patent ze złączem z odłączanym wtykiem jest pomysłem dobrym, ale chyba nietrafionym w tym miejscu. Odłączenie wtyczki nie daje możliwości wyjęcia płytki wzmacniacza. Należałoby odlutować resztę zbyt krótkich przewodów. Ponieważ jest to zbyt kłopotliwe, postaramy się naprawić wzmacniacz bez demontażu tego podzespołu. Uszkodzony potencjometr nastawny w zasadzie nadaje się do wymiany, ale jego archaiczna konstrukcja i gigantyczne wymiary umożliwiają naprawę. Dzięki temu można będzie zachować oryginalny element radioodbiornika. Pomimo iż winowajcą okazał się potencjometr nastawny, warto przy okazji sprawdzić pozostałe elementy elektroniczne. Dotyczy to szczególnie kondensatorów elektrolitycznych. Wartości niektórych z nich znacznie się już pogorszyły.
Sześćdziesiąte czwarte urodziny to Madonna, która rozpoczęła swoją karierę na początku lat osiemdziesiątych. W roku osiemdziesiątym trzecim wydała pierwszy album.
Zaproszeniem. To pro.
Izolacja była bardzo trudna dla młodych ludzi i myślę, że pasja też bardzo pomaga, żeby sobie, żeby być w zdrowiu psychicznym również.
Dziewczyny, życzę Wam wielkich sukcesów i naprawdę tej radości z tańczenia. Katarzyna Chudziak i Oliwia Korczyc ze studia tańca Piruet i dumna mama Aneta Pereświec-Sołtan byli naszymi gośćmi. Dziękuję Wam bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Za pięć minut w Radiu Wrocław Wiadomości, a potem spotkamy się z profesorem Krzysztofem Simonem, który zupełnie w inny klimat nas wprowadzi.